Wszystko stało się jasne. Zabójca był bliżej, niż mi się wydawało. Wyniki sekcji zwłok Jessiki domknęły wszystkie puzzle. Żeby finalnie zamknąć tę sprawę, trzeba zrozumieć, że on jest w każdym z nas. Nieprzewidywalny, kapryśny, wyrachowany, uderzający w najmniej oczekiwanym momencie. Ukryty pod niebieskim kolorem kulturowo związanym z bezpieczeństwem. Niektórzy z nim toczą codzienną walkę, choć odnoszę wrażenie, że więcej w niej przegranych bitew niż zwycięstw. Wszystkie ofiary ją przegrały, ale czy to ten zabójca zadał ostatni cios? W sumie to nie on zabija, a jest jedynie katalizatorem. Rozpoczyna proces i jeśli nie podejmiemy wyzwania i nie będziemy dbać o siebie, to konsekwencje są naszym zabójcą. Mordercą nie jest cukrzyca, to jej powikłania są zabójcą.